Ja gonię za mamoną, yeah. Gonię za mamoną, yeah. Ja gonię za mamoną, yeah. Ja gonię za mamoną, a nie gonię za kurwiskiem. Mój ziomo jest geekiem, to jest dla mnie oczywiste. Siedzę na kwadracie, te ściany pokryte krzykiem. Ona chce być moja, bo stawiłem tanią łychę. Otworzyłem oczy, kiedy siedziałem sam na dnie. Byłem przekonany, że w końcu dostanę wsparcie. Byłem łatwowierny, więc nie ufam żadnej szmacie. Kevin mi pomagał, dziękuję ci za to, bracie. Ziomal to kuma, że trzeba grindować, yeah. Zawsze dotrzymuję słowa, yeah. Muzyka dla nas jak towar, yeah. Dlatego ja to narkoman. Yeah, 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 yeah. Pamiętam ten moment, kiedy szeptała do ucha. Po czasie zrozumiałem, że to się nie może udać. Po czasie zrozumiałem, że to była na mnie trutka. Po czasie doszło do mnie, że źle zadziałała wódka. Nie zliczę pokus, które ciągle mi wracają. Nie chcę więcej już, bo tylko mnie wkurwiają. Nie chcę znać tych, co się na chuja pchają. Tylko puste łby z takich typiar korzystają.
Nigdy więcej głodny, bo kanapka w łapie. Twój ziom nie kumaty i tego nie łapie. Tworzę nowe wersy, siedząc skuty na kanapie. Ziomal to rozumie, że musi się zgadzać papier.
Nie ślij się tak mała, nie będziesz moją królewną. Pokazała ciało, ja jej pokazałem piekło. To ją zabolało, no bo zawsze trafiam sedno. Pyta mnie, czy w moim guście jest, mówię, że średnio.
Nie oddałem serca szmacie, kupiłem jej Carlo Rossi. Patrzy się tak na mnie i widzę, jak ją nosi.
Ja gonię za mamoną, a nie gonię za kurwiskiem. Mój ziomo jest geekiem, to jest dla mnie oczywiste. Siedzę na kwadracie, te ściany pokryte krzykiem. Ona chce być moja, bo stawiłem tanią łychę. Otworzyłem oczy, kiedy siedziałem sam na dnie. Byłem przekonany, że w końcu dostanę wsparcie. Byłem łatwowierny, więc nie ufam żadnej szmacie. Kevin mi pomagał, dziękuję ci za to, bracie.